Czasem przychodzi taki moment, że patrzysz się w lustro i czujesz, że gdzieś po drodze się trochę pogubiłaś. Słuchaj, kochanie, może najwyższy czas nie być dla wszystkich, tylko być dla siebie. Kiedy ostatni raz tak naprawdę głośno, z mocą swoją wewnętrzną się śmiałaś? Kiedy zrobiłaś coś tylko dla siebie? Słuchaj, teraz reset, pauza. Czy to w pracy, czy to w domu. Nogi na stół. Zrób sobie kolejną kawę albo zieloną, słuchaj, herbatę i odpocznij. Nie musisz wszystkich zadowalać, nie musisz być na zawołanie każdego. Planuj swój moment, każdy z wyprzedzeniem swojego dnia. Powiem ci, że to jest bardzo dobry sposób na reset kilkadziesiąt razy w ciągu doby. Bo pamiętaj, ty tam jesteś w środku, tylko jesteś zmęczona, jesteś pogubiona, jesteś zestresowana i to cię blokuje. Zamykasz się w sobie i już nie wiesz, co robić. Ale moja rada, zwolnij i zadbaj tylko o siebie. Pa, kochanie. Pa, pa, pa. <laughs>